Chapter eight, text fifteen.
Z rozdziału ósmego, tekst piętnasty.
Mamupetya punarjanma dukalayam ashashvatam napnuvanti mahatmana samsiddhim paramam gataha. Mam
Mam mnie.
Upetya
Upetya osiągając.
Puna
Punaha ponownie.
Janma
Janma narodziny.
Dukkha alayam
Dukkha alayam miejsce nieszczęść.
Ashashvatam
Ashashvatam tymczasowe.
Na
Na nie. Nigdy.
Apnuvanti
Apnovanti osiągają.
Mahatmana
Mahatmana wielkie dusze.
Samsiddhim
Samsiddhim doskonałość.
Paramam
Paramam ostateczną.
Gataha
Gataha osiągnąwszy.
Translation and purport by His Divine Grace, A C Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. <clears throat> After attaining me, the great souls who are yogis of devotion never return to this temporary world which is full of miseries, because they have attained the highest perfection.
Tłumaczenie. Osiągnąwszy mnie, wielkie dusze, będąc oddanymi mi joginami, nigdy nie powracają do tego tymczasowego, pełnego nieszczęścia świata, albowiem osiągnęły one najwyższą doskonałość. Znaczenie.
This is referring to the previous verse.
To się odnosi do poprzedniego wersetu,
Krishna said, for one who always remembers me without deviation, I am easy to obtain, O son of Pritha, because of his constant engagement in devotional service.
gdzie, gdzie Krishna mówi, że bez trudu osiąga mnie ten, o synu Prity, kto, bezustannie angażując się w służbę oddania, zawsze pamięta o mnie.
So here we see that if we're, const- if we're constantly engaged in devotional service and always remembering Krishna, then we'll obtain to him.
Czyli tutaj widzimy, że jeśli jesteśmy, jeśli zawsze pamiętamy o Krysznie i bezustannie jesteśmy zaangażowani w służbę dla Niego, z pewnością Go osiągniemy.
And after attaining him, uh, this verse is pointing out that we never return to the material world, which is full of miseries, because we have attained the highest perfection.
I ten werset pokazuje, że po osiągnięciu Jego nie powracamy do tego pełnego nieszczęść tymczasowego świata, bo osiągamy najwyższą doskonałość.
Om Jnana Timirandasya Janagana Salakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kada Maya Dadati Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So if we're honest, we have to admit that this world could be more uh, suitable to our liking.
Więc jeśli bylibyśmy uczciwi, to musielibyśmy przyznać, że ten świat mógł być bardziej dopasowany do naszych gustów,
I think everybody has to accept that.
czy do tego, co, by, co byśmy woleli, jak byśmy woleli, żeby wyglądał. Chyba każdy by się z tym zgodził.
That there are things in this world that trouble us.
Że są rzeczy w tym świecie, które przysparzają nam problemy.
Uh-uh. That we see every day.
Widzimy to każdego dnia.
We have trouble from our own mind and body.
Mamy problemy z powodu własnego ciała i umysłu.
We have trouble from the nature, sometimes too cold, too hot.
Problemy z powodu natury, czasami jest zbyt ciepło lub zimno.
And we have trouble from other living entities.
I mamy też problemy z powodu innych żywych istot.
So we don't want these troubles, but they're just there.
Nie chcemy tych problemów, ale one po prostu tu są.
So here Krishna is saying that there's another world, my abode, where there's no trouble.
Więc tutaj Krishna mówi, że istnieje inny świat, który jest jego siedzibą, gdzie nie ma problemów.
And if you remember me and devote yourself to me, then you can attain to that abode.
I Krishna mówi, że jeśli będziesz mi oddany, jeśli będziesz pamiętał o mnie, możesz osiągnąć tę siedzibę.
Krishna repeats this throughout the Bhagavad Gita.
Krishna powtarza to przez całą Bhagavad Gitę.
But uh, we become attached to this miserable place.
Ale my się stajemy przywiązani do tego pełnego nieszczęścia świata, miejsca.
Uh, this is our, you can say, unfortunate, misfortune.
To jest naszym nieszczęściem.
That first we come to the material world, then we become attached to it.
Że najpierw przychodzimy do materialnego świata i następnie się do niego przywiązujemy.
But if we're fortunate, by great good fortune, we can meet the devotee or devotees who will see, make us understand, help us to understand that this is not our real home.
Ale jeśli spotka nas prawdziwe szczęście, to wtedy spotkamy wielbicieli, dzięki którym zrozumiemy, że to nie jest naszym prawdziwym domem, prawdziwym miejscem.
Purport.
Znaczenie? Ponieważ ten tymczasowy materialny świat jest pełen nieszczęść związanych z narodzinami, starością, chorobami i śmiercią, naturalnie ten, kto osiąga największą doskonałość i dostaje się na najwyższą planetę, Krishna-lokę, Golokę Vrindavanę, nie pragnie już tutaj więcej wracać.
Literatura wedyjska opisuje tę planetę jako Avyakta i Akshara oraz Paramagati. Innymi słowy, planeta ta znajduje się poza naszą materialną wizją i jest nie do opisania, ale jest najwyższym celem, przeznaczeniem Mahatmów, czyli wielkich dusz. Mahatma otrzymuje wiedzę transcendentalną od zrealizowanego wielbiciela i w ten sposób rozwija służbę oddania w świadomości Kryszny. Ta transcendentalna służba absorbuje go tak bardzo, że nie pragnie on już wzniesienia się na żadną z wyższych planet. Nie pragnie nawet przeniesienia się na jakąkolwiek z planet duchowych. Pragnie jedynie Kryszny i towarzystwa Kryszny i niczego innego. To jest najwyższą doskonałością życia. Werset ten mówi szczególnie o zwolennikach kultu osobowego, wielbicielach najwyższego Pana Kryszny. Tacy świadomi Kryszny wielbiciele osiągają najwyższą doskonałość życia, innymi słowy są to dusze najwyższe.
So this is the perfection of devotional service.
Więc to jest doskonałością służby oddania.
That we meet Krishna directly and we uh, associate with him in his abode.
Że spotykamy się z Kryszną bezpośrednio i obcujemy z Nim w Jego siedzibie.
So most people think, well, that's some imagination, or how do we know it's true?
Większość ludzi uważa, że jest to jakieś wyobrażenie. Jak możemy wiedzieć, że to jest prawdą?
Therefore, Krishna comes himself and speaks Bhagavad Gita.
Dlatego Kryszna przychodzi osobiście i wypowiada Bhagavad Gita.
So just by studying this one book, if we're intelligent, we'll see that uh, this is not an ordinary person can write this kind of book.
Więc po prostu przez przestudiowanie tej jednej książki możemy się przekonać, że żadna zwykła osoba nie mogła napisać tej księgi.
Of course, we have to understand it under the guidance of a devotee.
Oczywiście musimy ją zrozumieć pod przewodnictwem wielbiciela.
This point is made in the fourth chapter that uh, Krishna tells Arjuna, I'm explaining this to you because you're my devotee and my friend.
To jest wykazane w czwartym rozdziale, gdzie Kryszna mówi do Arjuny, że objaśniam ci to, ponieważ jesteś moim przyjacielem i wielbicielem.
Those who are not devotees, uh, the mystery of Bhagavad Gita will never be uh, revealed to them.
Dla tych, którzy nie są wielbicielami, tajemnica Bhagavad Gity nigdy nie będzie objawiona.
But what is that mystery? The mystery is that there is God and his name is Krishna and he has his own abode and so on.
A na czym polega ta tajemnica? Że istnieje Bóg, ma na imię Kryszna, posiada swoją własną siedzibę i tak dalej.
From him everything is emanating.
Od Niego wszystko emanuje,
Everything is resting on him.
wszystko spoczywa na Nim.
Everything material and spiritual.
Wszystko materialne i duchowe.
He's the original person.
On jest oryginalną osobą.
He has a spiritual body,
Posiada swoje duchowe ciało,
which is full of knowledge, eternity, and bliss.
które jest pełne wiedzy, wieczności i szczęścia.
And all the uh, avatars are his uh, expansions also.
Wszystkie jego awatary również są jego ekspansjami.
But at the same time, they're individuals.
I jednocześnie są indywidualnościami.
But they understand that Krishna is their, uh, is superior to them.
I oni rozumieją to, że Kryszna jest im nadrzędny.
And we are also expansions of Krishna.
My również jesteśmy ekspansjami Kryszny.
And we're also individuals.
Też jesteśmy indywidualnościami.
We have our own separate existence.
Posiadamy swoją własną, oddzielną egzystencję.
We also have some independence.
Również mamy jakąś niezależność.
Uh, but uh, still, we're not outside of Krishna.
Ale mimo wszystko nie jesteśmy poza Kryszną.
So there's some mystery there, how God can be uh, one with the whole universe and also separate from it.
Więc jest to jakaś tajemnica, w jaki sposób Bóg może być jednocześnie jednym z całym wszechświatem i jednocześnie o, mm, poza nim.
Uh, Lord Chaitanya Mahaprabhu has explained it as Achinta Bheda Bheda Tattva.
Pan Chaitanya Mahaprabhu objaśnia to jako Achintya Bheda Abheda Tattva,
Means one with and different from everything.
czyli jednocześnie jedny i odmienny od wszystkiego.
Krishna is one with everything because everything is coming from him.
Kryszna jest jednym ze wszystkim, gdyż wszystko <clears throat> pochodzi od Niego.
He explains in the seventh chapter, is it? How earth, water, fourth?
This is seven.
Hmm?
Seven.
Seventh chapter, yeah. How earth, water, air, fire, ether, all these material elements are also coming from him.
W jaki sposób w siódmym rozdziale objaśnia, w jaki sposób ziemia, woda, ogień, powietrze, eter i inne materialne żywioły pochodzą od Niego.
But yet he's different from them.
A On jednak jest od nich odmienny.
Just like mm, the, some mystic power is there.
Dokładnie jakby miał jakieś moce mistyczne.
Prabhupada gave the example that even a tree has mystic power.
Prabhupada dawał przykład, że nawet drzewo ma moce mistyczne.
Like a small lemon tree.
Jak na przykład małe drzewo cytrynowe.
It can produce that lemon that has citric acid.
Może wytworzyć cytrynę, która ma kwas cytrynowy.
So it's taking the earth and water and so on and changing it into citric acid.
Ona bierze ziemię i wodę i przemienia to w kwas cytrynowy.
So can we do like that?
Czy my jesteśmy w stanie zrobić coś takiego?
Some kind of power is there in that little tree that it can change ordinary element into acid.
Jest to jakaś niezwykła moc w takiej niedużej istocie, że może zamienić zwykłą ziemię, wodę w kwas.
So if a little tree has some mystic power, imagine how much mystic power God must have.
Więc jeśli małe drzewko ma jakąś moc mistyczne, to wyobraźcie sobie, ile mocy mistycznych ma Bóg.
So Then if we accept that, the, the conception that there's God, then why can't Krishna be God?
Więc jeśli zgodzimy się z tą koncepcją, że istnieje Bóg, no to dlaczego Kryszna nie może być Bogiem?
If we don't accept God, but then we have no explanation.
Jeśli nie przyjmujemy Boga, to nie mamy objaśnienia.
What is their explanation? There was a big bang.
Jakie jest ich objaśnienie, że był jakiś wielki wybuch?
So do we have any experience of just something banging out of nothing?
Czy mamy jakiekolwiek doświadczenie tego, żeby z niczego cokolwiek wybuchnęło?
What caused the bang?
I co spowodowało ten wybuch?
So they don't have explanation.
Nie mają objaśnienia.
But we have explanation. Krishna, nothing caused Krishna, he exists eternally.
Podczas gdy my mamy objaśnienie. Kryszna nie posiada swojej przyczyny, on istnieje wiecznie.
And he's saying by devotion, he'll reveal himself to us.
I objaśnia, że poprzez nasze oddanie może się nam objawić.
Just like he revealed himself to Arjuna.
Tak jak się objawił Arjunie tutaj.
He showed even just some feature, this universal feature.
Pokazał mu nawet swoje aspekty, ten aspekt formy kosmicznej.
And then he, uh, he showed his original feature also.
I również ukazał swoją oryginalną postać.
So this is the nature of God.
Taka jest natura Boga.
Then if we take this process, he'll reveal himself.
I jeśli podejmiemy ten proces, się nam On objawi.
He won't reveal himself as much as uh, he knows himself, because we, we don't have the capacity to understand that.
Nie objawi siebie nam w takim stopniu, w jakim On sam siebie zna, ponieważ nie mamy nawet takiej możliwości zrozumienia Go w takim stopniu.
We're the small particle of God.
My jesteśmy tylko malutką cząstką Boga.
But he'll reveal himself sufficiently so that if we're sincere, we can come closer and closer to him.
Ale objaśni się nam na tyle, przepraszam, objawi się nam na tyle, że jeśli jesteśmy szczerzy, to będziemy się mogli do Niego zbliżać i zbliżać.
And we can enter into his abode.
I będziemy mogli wejść do Jego siedziby.
But there's a process involved.
Ale jest w tym również pewien proces.
And if we're sincere, we'll take this process with determination.
Jeśli jesteśmy szczerzy, to podejmiemy ten proces z determinacją.
Because we'll see the other side is dukkhalayam ashashvatam, full of
Bo będziemy widzieć, że ta druga strona jest dukkhalayam aśaśvatam, pełna nieszczęść i tymczasowa.
dukkhala means suffering, ashashvatam means temporary.
Dukkhalayam oznacza cierpienie, a aśaśvatam znaczy tymczasowe.
Someone may say, well, you're suffering, but I'm not suffering. I'm happy. I have a good job, good in- income, good wife, child, everything. Uh, I'm, I'm happy.
Ktoś może powiedzieć, że ty tak mówisz, bo ty cierpisz, ja jestem szczęśliwy.
Mam dobrą pracę, dobrą pensję, dobrą żonę, dobre dziecko, dobry dom. Jestem szczęśliwy.
Therefore, the second part is there.
No i dlatego jeszcze jest ten drugi przymiotnik, że jest to tymczasowe, to nie trwa wiecznie.
The Shashvatam. It doesn't last. Nobody can last.
Nikt nie może tu istnieć wiecznie.
You may be enjoying for a few years,
Może się cieszysz przez parę lat,
but the suffering is bound to come.
ale cierpienie musi przyjść.
No one can avoid old age, disease, death.
Nikt nie może uniknąć starości, chorób i śmierci.
So we should declare our dependence on the Lord
Dlatego powinniśmy oznajmić swoją zależność od Pana,
instead of imagining we're independent and we can create our own good fortune.
a nie wyobrażać sobie, że jesteśmy niezależni i że sami możemy stworzyć swój dobry los.
By hard work, by intelligence, we think we can be happy and successful in this world.
Poprzez ciężką pracę i intelekt myślimy, że osiągniemy sukces w tym świecie.
But sooner or later, we run into trouble.
Ale wcześniej lub później wpakujemy się w kłopoty.
Nobody can avoid that.
Nikt tego nie może uniknąć.
So why not uh, take to this process?
Więc dlaczego nie skorzystać z tego procesu?
It's not very difficult.
On nie jest taki trudny.
Doesn't we have, we don't have to change our position.
Nie oznacza, że musimy zmieniać swoją pozycję.
We just have to offer our food to Krishna,
Musimy tylko ofiarowywać swoje pożywienie Krysznie.
chant this mantra, Hare Krishna,
Intonować tę mantrę Hare Krishna.
do a little association with devotees,
Wykorzystywać trochę obcowanie z wielbicielami.
render some service to Krishna and his representative, Srila Prabhupada.
Pełnić jakąś służbę dla Kryszny, dla jego reprezentanta, Śrila Prabhupada.
Study this nice philosophy.
Studiować tę wspaniałą filozofię.
And then we'll gradually make progress towards the goal.
I wtedy będziemy robić stopniowy postęp do celu.
The goal is we enter into the spiritual world.
Celem jest to, żebyśmy weszli do świata duchowego.
And in this attempt, there's no loss.
I w tej próbie nie ma żadnej straty.
We may think, oh, I'm gonna become a devotee, so much trouble, I'll lose something on the material side.
Możemy sobie, możemy sobie myśleć, że jak stanę się wielbicielem, to przecież to jest tyle kłopotów, stracę coś po materialnej stronie.
But Krishna promises, no, whatever you do uh, for me, that will remain.
Ale Kryszna obiecuje, że nie, cokolwiek zrobisz dla mnie, to pozostanie z tobą.
It won't interfere with our karma.
To nie wpłynie na naszą karmę.
Uh, rather, it's transcendental to karma.
To jest coś ponad karmą.
So don't take shelter of your karma. Maybe good karma, but it's gonna uh, <clears throat> run out.
Dlatego nie przyjmuj schronienia w swojej karmie. Może masz dobrą karmę, ale ona się wyczerpie.
Just in, in my youth, I saw that President Kennedy was there.
Tak jak w młodości widziałem prezydenta Kennedy'ego.
So he had everything.
On miał wszystko.
Wealthy family, president, the most powerful person in the world,
Bogata rodzina. Został prezydentem najpotężniejszego kraju na świecie.
nice wife and children, handsome man, everything.
Wspaniała żona i dzieci. Przystojny mężczyzna.
But in one second, it's taken away.
Wszystko. I w jedną sekundę wszystko zabrane.
This is the nature of the material world.
Taka jest natura materialnego świata.
But we're, we're taking shelter of the material world, and this is called foolishness.
A my przyjmujemy schronienie materialnego świata i to jest nazywane głupotą.
The example is, if we calculate, well, a dog can swim. If I catch his tail, he can carry me over the Atlantic Ocean.
Jest podany przykład, że jeśli pies umie pływać, no to w takim razie myślimy sobie, że jak złapie się jego ogona, to przepłynie ocean.
This idea is just as foolish as thinking, I'll take shelter of my own talent, my own karma, and I'll be happy.
To jest tak samo głupi pomysł jak to, że przyjmę schronienie w swoich własnych zdolnościach, talentach, karmie i przez to będę szczęśliwy.
It won't bring you satisfaction.
To nie da ci satysfakcji.
Therefore, they're singing.
I dlatego oni tak śpiewają.
What are they singing? Kamalesh?
I can get no satisfaction.
Okay, any questions?
Czy ktoś ma jakieś pytania?
Krishna Mohan's all right? The philosophy is simple. The application is a little troublesome because we're in the habit of putting ourselves in the center, and we feel, we feel this is natural.
Filozofia jest prosta. Jej zastosowanie jest trochę trudniejsze, bo mamy ten nawyk stawiania siebie w centrum i uważamy, że to jest naturalne.
So putting Krishna in the center seems like artificial.
I stawianie Kryszny w centrum wydaje się być sztuczne.
Why should I put Krishna in the center? I love myself the most.
Po co mam stawiać Krysznę w centrum, bo siebie najbardziej kocham.
Mm. So that, therefore, we need some training.
I dlatego potrzebujemy w tym pewnego szkolenia.
But that training will bring us the best thing.
Ale to szkolenie da nam najlepszą, przyniesie nam najlepszą rzecz.
It's okay you love yourself, but who are you?
To dobrze, że kochasz siebie, ale kim jesteś?
Mm-mm. If you know who you are, then you, you'll realize your real self-interest is to please Krishna.
Jeśli zrozumiesz, kim jesteś, to zrozumiesz również, że twoim prawdziwym interesem własnym jest zadowolenie Kryszny.
Okay? No comment. No comment. Bhagavad Gita ki.
Jai.
Srila Prabhupada ki.